Hejka, dzisiejsze zawody Wisły Borek Wielkopolski z Mosiną poprowadzi Waldemar Kaczmarek z okręgu poznańskiego. Już nam raz sędziował mecz w Grom Czacz. W Czaczu wtedy, pamiętam, przegraliśmy dwa do zera. Myślę, że teraz będzie inaczej i chłopaki się zmobilizują i wygrają ten mecz. Zobaczymy, jak będzie. Pozdro- <clears throat> po, po to, żeby zobaczymy, zobaczymy, co to wyjdzie i oby po trzy punkty. Jest to dobre myśli, że chłopaki dzisiaj zawalczą. Po to się gra właśnie. I czy utrzymiemy pozycję szóstą, się okaże. Byliśmy już, jakbyśmy wygrali, to by możemy skoczyć nawet na piątą, ale zależy, jak tam się ułoży tabela. I zobaczymy, jak to pójdzie. Chłopaki, trzymam kciuki i jedziemy z tematem.